Dobry wieczór. Szanowny książę koronny generał Rudolf zaprojektował nowe, większe magazyny dla miasta stołecznego Kajzerogradu. W dniu wczorajszym, 2 kwietnia 2025 roku, szanowny książę koronny generał Rudolf odwiedził dzielnicę przemysłową w mieście stołecznym Kajzerogradzie, oceniając miejskie centralne magazyny, uznając je za za małe i obiecując, że przeniesie je w lepsze miejsce, a także nawet trzykrotnie je rozbuduje. Tak w dniu dzisiejszym się stało. Szanowny książę koronny Rudolf i jego nieśmiertelne osiągnięcia. Szanowny generał Rudolf, wielki architekt Wielkiego Księstwa Królików, wznosi najpiękniejsze i najbardziej użyteczne budowle w Wielkim Księstwie Królików. Jego wielkie i bohaterskie projekty, tak jak m.in. wielki urbanistyczny projekt w Kajzerogradzie, zakładający wielką aleję przez środek miasta, są projektami wspaniałymi pod wieloma względami. Oto kolejny taki projekt. Zaznaczone na środku czerwonym kolorem budynki o wymiarach 35 na 20 kratek, jeden taki bloczek, a będzie się składał z czterech, to nowe, wielkie, które w przyszłości powstaną, centralne magazyny kajzerogradzkie, zaprojektowane przez szanownego księcia koronnego generała Rudolfa. Pozostałe czerwone kreski to zaproponowane przez ukochanego urbanistę, architekta wspaniałego Rudolfa, projekt siatki urbanistycznej na tę część miasta stołecznego Kajzerogradu. Kniaziowska Agencja Prasowa informuje. Partia ekoterrorystów przyczynia się do dyskomfortu gospodarczego, który w ostatnich tygodniach panuje w Wielkim Księstwie Królików. Dobry wieczór. Dyskomfort gospodarczy, który w ostatnich tygodniach panuje w Wielkim Księstwie Królików, jest bohatersko hamowany bohaterstwem szanownego wielkiego księcia marszałka Fryderyka, który swoimi kolejnymi wielkimi reformami gospodarczymi, a także ogółem swojego bohaterskiej pracy na rzecz wszystkich obywateli Wielkiego Księstwa Królików działa, aby go pohamować. Niestety partia ekoterrorystów i imperialiści kniaziowscy chcący zniszczyć Wielkie Księstwo Królików i wprowadzić w państwie króliczych dyktaturę streamerek basenowych i komunistów, chcą dalszego dyskomfortu, który ma się przerodzić w kryzys gospodarczy w Wielkim Księstwie Królików. Na szczęście szanowny wielki książę marszałek Fryderyk powstrzyma i dyskomfort gospodarczy, i partię ekoterrorystów, i partię imperialistów kniaziowskich. Imperialiści kniaziowscy to partia, która jest zła równie jak partia ekoterrorystów i podobnie tak jak ta partia powinna zostać zdelegalizowana.
Imperialiści kniaziowscy są gorsi i bardziej groźniejsi od partii ekoterrorystów, ponieważ imperialiści kniaziowscy od września 2023 do sierpnia 2024 roku panowali w Senacie Wielkiego Księstwa Królików i sprawowali władzę nad gabinetem rządowym Wielkiego Księstwa Królików, co sprowadzało się do próby walczenia z bohaterską polityką szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Fryderyka, próbując zniszczyć wewnętrznie kraj, doprowadzając do m.in. kryzysu Banku Kniaziowskiego, który nasilił się znacząco po zwycięskiej wojnie z Warszawą i Bydgoszczą w maju i czerwcu 2024 roku. Ostatecznie w sierpniu 2024 roku przyłączyli się do planu puczu razem z partią ekoterrorystów, ostatecznie doprowadzając do zniszczenia siebie, poparcia społecznego u wszystkich obywateli Wielkiego Księstwa Królików, obecnie szorując po dnie sondaży wyborczych i w Senacie Wielkiego Księstwa Królików. Jednakże w przeciwieństwie do partii ekoterrorystów mają swoich przedstawicieli w Senacie Wielkiego Księstwa Królików. Dlatego ta partia powinna zostać szczególnie szybko zdelegalizowana. Urząd Guberialny Księstwa Fryderykogradzkiego ocenił sytuację gospodarczo-społeczną w Księstwie Fryderykogradzkim. Każdy urząd guberialny każdego księstwa Wielkiego Księstwa Królików musi sporządzać raporty o sytuacji społeczno-gospodarczej i rozwoju tych dziedzin, a także dziedziny ekonomicznej na terenie przez siebie sprawującym administracyjnie. Tak zrobił w dniu dzisiejszym Urząd Guberialny Księstwa Fryderykogradzkiego. Sytuacja w Księstwie Fryderykogradzkim wygląda świetnie i idealnie. W Księstwie Fryderykogradzkim nie brakuje żadnych towarów sprzedażowych, rozpoczynając od żywności, w tym takiego lepszego i droższego jak na przykład pieczywa czy owoców, takich lepszych, słodszych, wyższej jakości, nie zbieranych na jesień tylko na przykład truskawek, ale także nie brakuje odzieży czy innych materiałów papierniczych czy nawet budowlanych. Księstwo Fryderykogradzkie jest dobrze zaopatrzone w każdy możliwy materiał. W Księstwie Staburskim przeprowadzane są prace melioracyjne, a także ulepszania wałów przeciwwodnych. Powiększenie wielkości pól uprawnych dla wielu rolników jest bardzo ważną kwestią. Dla tych, którzy mają swoje działki przy rzeczkach bardzo, bardzo licznych w Księstwie Staburskim, muszą przeprowadzić one odpowiednie budowanie wałów czy melioracji wodnej, tak aby dzięki temu można było doprowadzić do powiększenia pól kosztem wylewających się rzek. Dzięki temu same rzeki będą miały spójniejsze i przez cały rok takie same koryto. Królicze światowe informacje zakończone.
Dobry wieczór, zapraszam na wywiad FFR-u. Dzisiaj naszym gościem po lewej stronie jest rzecznik Policji Kniaziowskiej. Dobry wieczór panu. Jak należy powstrzymywać dalsze działania, złowieszcze działania partii ekoterrorystów i imperialistów kniaziowskich? Ze strony policji głównie się to tyczy partii ekoterrorystycznej, czyli powstrzymywanie akcji mających na cele blokowanie m.in. dróg logistycznych. Teraz Wielkie Księstwo ma problemy z logistyką, więc to jest jeszcze bardzo ważne i ekoterroryści przy okazji pokazują, jak bardzo nie lubią obywateli Wielkiego Księstwa Królików. W przypadku obydwu partii i wychodzące poza już policję, tylko kwestie polityczne, to zdelegalizować po prostu te partie, bo są one niepotrzebne. Dzień dobry, zapraszam na program U konkurencji, gdzie przeglądamy ramówki telewizyjne północno-koreańskiej telewizji KCTV. Tłumaczymy przez tłumacz Google, więc mogą wystąpić pewne trudności w tłumaczeniu. Zaczynamy. 20:38. Zdrowie i styl życia, ochrona głowy i postawa ciała. 20:43. Film dokumentalny o Korei. Dni trudności dla ludzi. Odcinek czwarty. 21:48. Program informacyjny z dzisiejszych raportów. Serdecznie dziękuję za oglądanie transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.